Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Samsung Galaxy S10e. Trochę już ze mną jest, trzeba się go pozbyć w jakiś sposób, więc przydałaby się jakaś opinia, wniosek, kilka wniosków. No więc cóż, mały Samsung, czyli tegoroczna najmniejsza SK. Fajnie, że nie okrojona ze wszystkiego. Ten sam procesor, czyli Exynos 9820, 6 GB RAMu, o jeden mniej. Jeżeli chodzi o kwestię aparatów, mamy tylko standardowy i ultra szeroki kąt, nie mamy zooma. Cóż dalej? Nie mamy czytnika w ekranie, mamy czytnik po boku. No i mamy tego samego AMOLEDa, który, no, jak to każdy AMOLED Samsunga, no ma te swoje różne ostatnio problemy i irytacje, że jak przerzucacie go sobie prawo-lewo, no to ta biel wariuje. No więc to tutaj standard. Na pewno nie mamy zakrzywionego ekranu. No niektórzy to lubią, bo nie ma jakichś takich artefaktów zawsze przy przechodzeniu widzicie, jeżeli macie zakrzywiony ekran, no to to jest specyfika tego ekranu, że tutaj coś zawsze inaczej się wyświetla. Mamy nawet ładny obraz, mamy ładną jasność maksymalną, którą widzicie, minimalna, no to jest ciemność i tutaj no jest jak jest, jest dziurka w ekranie, no tego nie lubię, mnie to irytuje, no ale zrobili, no cóż poradzimy. Co dalej? No mamy przycisk właśnie, no już idziemy do tego tutaj, co jest tematu, czyli rozblokowywania. Patrzcie, jak to szybko działa. On jest również przyciskiem, jak i również aktywny, czyli wystarczy go tylko dotknięcie i rozblokowuje Wam ekran. Oczywiście można też ekran rozblokować za przeproszeniem swoim ryjkiem. Działa to wtedy wokół kamerki sobie się tak podświetla, no i nawet szybko. Nie jest to mega wolne, nie jest to mega, mega szybkie, jest ok, tutaj to jest akceptowalne. Przyciski, no Bixby, no to bez komentarza, głośność, na szczęście można sobie tu albo przy jednym kliknięciu, albo przy mocniejszym zdefiniować, żeby było coś innego. Co dalej? No klasycznie to, co w normalnych Samsungach, czyli One UI. Jaka tutaj jest wersja, sobie zerknijmy, może nie to, tylko gdzie to jest o oprogramowaniu. Mamy One UI wersji 1.1, Android 9, 1 sierpnia, poziom zabezpieczeń, nic nowego mi tu nie przyszło. No i jest tryb ciemny, jak widzicie, ja to od razu używam. Jest praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o kwestię ustawień, to co mieliśmy w eskach, więc tutaj no, wydaje mi się, że nie ma sensu tego omawiać. No jest ten interfejs stworzony pod ten jeden palec. No i w przypadku takiego ekranu no na pewno to się sprawdza. Myślę, że to mogło być troszkę niżej. Ja mam dość dużą łapę, sięgam spoko, ale mniej osoby z mniejszymi rączkami, no ten przycisk mogliby troszeczkę niżej zaprojektować, tak mi się wydaje.
U dołu oczywiście głośnik. Jest mini jack, a nie było go w poprzednich, USB typ C, głośnik. No więc tu wykonanie fajne. Mi się trafił chyba najładniejszy kolor. Powiem Wam, że no mimo że lubię czarne telefony, no to to bajecznie wygląda. Jeszcze jakieś etui założyć. Macie playlistę za etui, zobaczyć na przykład jakiegoś Wrinkle Fusion Xa, gdzie tu jest czerń z tym żółtym. Wygląda to naprawdę spoko. No, telefon jest testowy. Powiem Wam, że jeszcze nie jest porysowany, więc to na plus. A oczywiście dookoła coś, co jest teoretycznie metalem, też to wytrzymuje, więc no wyglądowo, wytrzymałościowo jest gitara. Co mamy tutaj? To już było w pierwszych wrażeniach, no ale no jest hybryda. Albo simka, albo dwie simki, albo simka i rozszerzenie karty pamięci. No to mamy 128 giga na pokładzie, więc to w miarę styka. Sama prędkość działania, powiem Wam, że jest dobra. Nawet porównywałem go z Note'em 10 z plusem, to działa szybciej moim zdaniem. Może Note szybciej zwraca tematy z pamięci, bo tam jest UFS 3.0, jeżeli chodzi o pamięci, ale tutaj naprawdę jestem w szoku. No mojego jest szybszy od mojego OnePlusa też, więc no działa ten telefon zacnie, więc jeżeli szukacie naprawdę maleństwa, myślę, że fajne. No minus ekranowy, ale poza tym fajno. Co dalej? No mamy te dwa aparaty, główny i szeroki kąt. Zdjęcia, powiem Wam, że sugeruję oczywiście oglądać film odnośnie zdjęć. Myślę, że gdybyśmy porównali te zdjęcia z S-ką, dziesiątką z plusem, większość Was by nie zauważyło różnicy. Szczegółowe, fajne kolory, jest tryb nocny, w nocnym działa to tak, jak być powinno, czyli podbija nam to wszystko ładnie, że wychodzą kolorki i no, światła, cienie. No, jest tak jak w większości trybów nocnych. Jeżeli chodzi o dobre światło, bardzo fajnie, w gorszym też jest spoko. No, ja lubię ogólnie zdjęcia z Samsungów, mi one się podobają, ich plastyka, rozpiętość tonalna jest, ja ją po prostu bardziej wolę niż na przykład zdjęcia z telefonów Huawei'a, który no, P30 Pro, ja bym bardziej wybrał no właśnie z którąś z S-ek, jeżeli chodzi o kwestię zdjęć. Co dalej? Bateria. Bateria w tym telefonie, w moim teście baterii, czyli Wi-Fi i YouTube na maksa, jasność na maksa, wytrzymała około 7,5 godziny, jeżeli dobrze pamiętam. No więc teoretycznie na dzień Wam starczy i raczej tutaj więcej niż dzień bym się nie spodziewał, że ten aparat i smartfon Wam wyciągnie ponad dzień, no bo no niestety, no. Jeszcze nie ten czas, żebyśmy mieli smartfony, które będą nam trzymać 2 dni. Czekamy na to. Chciałbym, żeby tak w końcu było, no ale jeszcze nam się do takiego stanu nie udało dojść. No troszkę te aparaty, powiedziałbym, że wystają, ale przy odpowiednim etui nie ma problemów z rysowaniem, więc praktycznie większość modeli, które widziałem i sprawdzałem, to wszystko chroni, więc spoko. No i ten żółć. No mi się to podoba, kurczę. Jak zawsze miałem czarne telefony, no to takiego żółtego kanarka mógłbym się nad nim zastanowić. Szkoda, że na przykład chyba S10X Plus nie było żółtych, tak mi się wydaje, że tylko żółte jest maleństwo, jak nie, to mnie poprawcie w komentarzach. Aktualizacje przychodzą, jak widzicie, chociaż no mamy wrzesień, jest sierpniowa, więc myślę, że niedługo coś przyjdzie, albo już jest i nie zdążyłem tego zainstalować, aż sobie zobaczmy, ale chyba pewnie nie.
No i dokładnie jest aktualne. No więc cóż, no, na pewno jak macie mniejsze dłonie od moich, no to się ogarniecie tym telefonem jednym palcem. Jest mega zasługa. Jest tańsze niż droższe. Jeżeli potrzebujecie małej zabawki, która ma być wydajna, robić ładne zdjęcia, wystarczy. Moim zdaniem w zupełności wystarczy. Nie pchać się w S10 z plusem na przykład albo S10. Ten s10e, powiem Wam, że daje radę. No, tyle. Takie moje zdanie o tym smartfonie. Ma prawie wszystko. Działa dobrze, szybko, robi fajnie zdjęcia. Ekran, no pytanie, ile one wytrzymają. Myślę, że klasycznie. No cóż, tyle. Takie moje krótkie wnioski, uwagi odnośnie użytkowania S10. No i oczywiście jest mini jack, czego no brakuje w tych droższych modelach. To jest karygodne według mnie, a skoro jest, no to jest i super i się z tego cieszmy. Jakie jest Wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzach. Chcecie coś jeszcze wiedzieć, na coś Wam odpowiedzieć. Piszcie na dole, oczywiście na dole linki do społeczności, profil na Patronite. Oczywiście polecam też zobaczyć całą playlistę o tym smartfonie, gdzie macie różnego rodzaju porównania, jak gry wypadają, jak bateria, zdjęcia, no to jest zawsze u mnie wszystko. W pierwszym filmie macie informacje o samych bebechach. Tutaj takie wnioski po, no zobaczcie, kiedy był pierwszy, a teraz ten ostatni, więc no już trochę w moich rękach był. Więc tyle. Fajny żółty kanareczek. Myślę, że ciekawa zabawka. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!